Hej, witamy w nowym filmie. Przyszłość transportu wygląda obiecująco. Każdego roku ludzie starają się wznieść go na nowe wyżyny. Przez lata zbudowano wiele pojazdów, które wyglądają dziwnie, ale zaskoczy Was, że niektóre z nich są również bardzo przydatne. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. B M W w dwa tysiące pierwszym roku pracował nad konceptem samochodu sportowego, którego świat jeszcze wcześniej nie widział. W dwa tysiące ósmym roku po raz pierwszy na pokazie pokazano rewolucyjne B M W Gina i według B M W może to być przyszłość przemysłu motoryzacyjnego. Samochód jest całkowicie pokryty pewnego rodzaju aluminium, a ponadto zachowuje bardzo niską wagę. Elastyczny, półprzeźroczysty i wodoodporny spandex jest sprężysty, trwały i nie uszkadza materiału podczas otwierania drzwi. Nawet przednia klapa otwiera się i zamyka w specjalny sposób, a reflektory przechodzą przez materiał bez żadnych problemów. Pozwala to również kierowcy na zmianę kształtu foteli według własnego uznania. O ile mi wiadomo, ten model nigdy nie trafił do produkcji, ale myślę, że istnieje duża szansa, że na pewno spotkamy się z tą technologią w nowszych modelach B M W. Numer dziewięć. Flatmobile to pojazd stworzony w dwa tysiące siódmym roku przez czterdziestosześcioletniego mężczyznę Perry'ego Watkinsa i ma rekord świata w najniższym samochodzie na świecie. Na początku można by pomyśleć, że tak wyjątkowy samochód jest wart dużo pieniędzy, ale trzeciego grudnia dwa tysiące dwunastego roku został on wystawiony na aukcję w Anglii za około piętnaście tysięcy dolarów. Samochód ma zaledwie czterdzieści osiem centymetrów wysokości i jest wyposażony w potężny silnik odrzutowy, który pozwala mu osiągać prędkość stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Chociaż jest to dość szybki samochód, mężczyzna mówi, że trzeba uważać na progi zwalniające. Perry mówi również, że ludzie się gapią, kiedy wyjeżdżał na drogę swoim samochodem. Niestety nie mogłem znaleźć, kto kupił Flatmobila, ale najprawdopodobniej była to osoba z dużą kolekcją samochodów. Numer osiem. Atto to rewolucyjny skuter inwalidzki, który można złożyć w kilka sekund, a następnie użyć jako wózek. Na przykład, jeśli lecisz do innego kraju samolotem i masz złamaną nogę lub jeśli potrzebujesz pomocy w poruszaniu się, to jest to świetne rozwiązanie. Pojazd osiąga maksymalną prędkość sześciu kilometrów na godzinę i współpracuje z uniwersalnym akumulatorem, który wystarcza na dwadzieścia kilometrów, zanim trzeba będzie go ładować. Wspaniale jest nim również pojechać do miasta na filiżankę kawy. Wyjątkowe jest to, że skuter może zmienić się w walizkę, którą można zabrać ze sobą wszędzie. Ma również regulowaną wysokość siedzenia, a nawet można nim jechać do tyłu. Kiedy o tym czytałem, znalazłem, że można nawet kupić ten pojazd przez internet. Cena wynosi jednak od trzech do trzech i pół tysiąca dolarów, ale może jest tego warty. Numer siedem.
Czy to ptak? Czy to rekin? Nie, to Sea Breacher, półokręt podwodny i osobisty statek wodny w jednym, który wygląda jak delfin, a nawet ma zdolność do wyskakiwania z wody. Jeśli więc jesteś kimś, kto kocha wodę i masz dobrze wypełniony portfel, to Sea Breacher jest naprawdę czymś dla ciebie. Taki statek kosztuje od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, ale jak zobaczysz, co może zrobić, to szybko się do niego przekonasz. Został on zaprojektowany przez inżynierów Roba Inesa i Dana Piazza. Przez lata wypuścili kilka modeli. Na przykład można wybrać od wieloryba do promu kosmicznego, a nawet taki, który wygląda jak rekin. Na wodzie Sea Breacher może osiągać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, podczas gdy pod wodą może płynąć z prędkością około czterdziestu kilometrów na godzinę. Najfajniejszą rzeczą w Sea Breacher jest to, że kiedy zanurkujesz do wody, możesz wyskoczyć ponownie jak delfin. Numer sześć. Jeśli kiedykolwiek byliście w limuzynie i uznaliście to za wyjątkowe doświadczenie, na pewno musicie spróbować limuzyny odrzutowej. Ta półlimuzyna, półprywatny odrzutowiec został zbudowany w dwa tysiące szóstym roku przez Dana Harrisa i Franka D'Angelo i zajęło im to ponad czterdzieści tysięcy godzin. Pojazd ma prawie trzynaście metrów długości i waży niesamowite pięć i pół tysiąca kilogramów. Co najlepsze, można nim po prostu jeździć po drodze, a nawet nie wspomniałem jeszcze o jego wnętrzu. Jak widać, jest zbudowany do zabawy i może pomieścić w sumie siedemnaście albo osiemnaście osób. Obszar, w którym znajdują się elementy sterujące, zwany także kokpitem, jest wyposażony w cztery ekrany, mikrofon do komunikacji i automatyczny dach, który można otworzyć. Limuzyny będą kosztować co najmniej pięć milionów dolarów i prawdopodobnie zostaną wystawione na aukcję gdzieś w tym roku. Niestety nie może latać, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Ten czerwony, limuzynowy odrzutowiec zapiera dech w piersiach. Numer pięć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kalifornijska firma zamierzała zbudować najszybszy pojazd amfibijny na świecie. Około dziesięć lat później, w dwa tysiące dziesiątym roku, oficjalnie weszli do Księgi Rekordów Guinnessa z pojazdem Python, bijąc rekord prędkości. I jak fajnie jest mieć samochód i łódź w jednym. Największa prędkość tego pojazdu to niesamowite sto kilometrów na godzinę na wodzie. Samochód jest dość drogi, bo można go kupić za co najmniej dwieście tysięcy dolarów, ale na pewno da wam dużo zabawy. Możesz również legalnie jeździć tym samochodem po drodze, ale uważaj, bo ten pojazd nie ma dachu, więc kiedy wchodzisz do wody, upewnij się, że masz na sobie ubranie, które możesz zamoczyć. W rzeczywistości samochód jest tak popularny, że kilka gwiazd go kupiło, a nawet książę Dubaju postanowił kupić kilka. Numer cztery. Według firmy Inventist, która wykonała Orbit Wheels, to przyszłość skateboardingu. Są to dwie okrągłe łyżwy z wpinaną platformą, na której można postawić stopę. Musisz sporo ćwiczyć, bo za pierwszym razem jak spróbujesz, to będziesz często spadać i może nie do końca zrozumiesz, jak to działa, ale jak już to ogarniesz, to da ci mnóstwo zabawy i w odróżnieniu do deskorolki możesz jeździć nimi po trawie.
Poza tym te maluchy z łatwością zmieszczą się w plecaku, kiedy wyjeżdżasz na wakacje i chcesz je zabrać ze sobą. Ponieważ Orbit Wheels obracają się wokół siebie, możesz robić wiele trików i skręcać na zmianę. Nie stanowi to żadnego problemu. Jeśli jednak chcesz się zatrzymać, po prostu połóż stopy na ziemi i gotowe. Numer trzy. W dwa tysiące piętnastym roku firma teleinformatyczna Verizon pracowała nad stworzeniem samochodu, który mógłby wynieść się w powietrze na półtora metra, aby ułatwić unikanie korków. Jeep Grand Cherokee będzie unosił się w powietrzu po naciśnięciu jednego przycisku, tworząc wystarczająco dużo miejsca, aby wznieść się ponad wszystkie inne samochody i kontynuować jazdę. I jest to imponujący widok, a Jeep ma również cztery kamery, więc kierowca może wyraźnie zobaczyć, gdzie jest ten rząd, ponieważ oczywiście nie jest zamiarem, aby skończyć na innym samochodzie. Czy kiedykolwiek marzyliście o tym, aby nie stać ciągle w korku, kiedy jedziecie do pracy? Wtedy Humrider jest czymś dla Was. W tej chwili nie jest on jeszcze na sprzedaż, ale kto wie, może w przyszłości zobaczymy Humridera? Przy okazji czułbym się trochę niepewnie, gdyby nagle przejechał nad tobą duży samochód. Numer dwa. Jednym z największych problemów dla osób na wózkach inwalidzkich jest poruszanie się po schodach, ale wydaje się, że zmieni to firmę o nazwie Scevio. Ten futurystyczny wózek inwalidzki osiąga prędkość dziesięć kilometrów na godzinę i bez żadnej pomocy może pokonywać przeszkody o nachyleniu sześciu stopni. Kilka testów wykazało, że dzięki temu wbudowanemu trybowi może on poruszać się w górę i w dół po prawie każdych schodach. Wjeżdża on tyłem po schodach za pomocą gąsienic, a po dotarciu na górę można ponownie nim jeździć. Wózek można ustawić na żądaną wysokość, a ponadto będzie on mógł jeździć po żwirze lub śniegu. Ma też również wygodne miejsce do siedzenia, a kierowca w zasadzie robi wszystko za pomocą joysticka. Z tego, co mogłem znaleźć, cena wyniesie około trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Numer jeden. Jeśli kochasz kosmitów i U F O, to chyba pokochasz ten latający spodek na kółkach. Człowiek o nazwisku Steve Anderson ze stanu Indianapolis jest wielkim fanem życia pozaziemskiego i pewnego dnia postanowił zbudować wehikuł podobny do U F O. Zmienił on swój zepsuty samochód Geo Metro z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w poruszający się statek kosmiczny, a fajne jest to, że jest on nawet dopuszczony do jazdy po ulicach. W wielu przypadkach budowane są dziwne samochody, które nie są dopuszczone do jazdy po drogach publicznych, ale ten jest. Wraz z żoną regularnie jeździ na różne zloty samochodowe, a kiedy decyduje się na jazdę po mieście, często spotyka ludzi, którzy chcą zrobić sobie z nim zdjęcie. Aby pojazd wyglądał jeszcze bardziej pozaziemsko, dodał zielonego obcego na siedzeniu pasażera. Który pojazd chcielibyście wypróbować? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej naszych filmów, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.